Jak Brigitte Bardot mogła łączyć działanie na rzecz praw zwierząt z jawnym rasizmem i sympatią do skrajnej prawicy? Czy powinno nas to dziwić? Czy może istnieje w tym pewna logika? No i drugie pytanie, czy Brigitte Bardot działała na rzecz praw zwierząt, czy też należałoby to ujmować w innych kategoriach? Dziś właśnie o tym komentarz niedługo po śmierci Brigitte Bardot, której podobno nie trzeba nikomu przedstawiać. A może jednak trochę tak. Zapraszam. Na początku muszę coś przyznać. Nigdy nie interesowałam się karierą aktorską Brigitte Bardot, ani szczególnie jej działaniami na rzecz zwierząt. Jeśli chodzi o karierę aktorską, nie jestem fanką starych filmów, nie odrzucam ich w całości oczywiście, ale nie sięgam po nie sama z siebie. Po prostu za nimi nie przepadam. Jako że Brigitte Bardot wycofała się ze swojej kariery aktorskiej i piosenkarskiej na początku lat 70., to siłą rzeczy wszystkie jej filmy zaliczam do okresu, do którego raczej nie sięgam. Jeśli chodzi o jej działania na rzecz zwierząt, odbierałam je od dawna jako zbiór impulsywnie dobranych akcji i kampanii jednotematycznych, których nagłośnienie było przeciwnie proporcjonalne do liczby zwierząt nimi objętej, co daje nieodparte wrażenie arbitralności wyboru. Ja sama w początkowych latach aktywizmu brałam udział w tego typu działaniach, które silnie oddziaływały na moje emocje, na przykład Stop Rzezi Fok, ale z czasem miałam coraz większe poczucie dysproporcji między angażowanymi siłami a wielkością problemu. Z czasem postanowiłam angażować swoje siły i czas, zasoby siłą rzeczy ograniczone, na promocję weganizmu, a więc przeciwko eksploatacji zwierząt jako takiej. Przede wszystkim przeciwko eksploatacji zwierząt dla produkcji jedzenia, która to eksploatacja zbiera największe żniwo. Podkreślę jednak, że promocja weganizmu to sprzeciw wobec eksploatacji zwierząt jako takiej, bo weganizm to nie tylko dieta roślinna. Brigitte Bardot weganką nie była. Widziałam źródła mówiące o jej wegetarianizmie, ale też takie, w których mowa była o tym, że jadła ryby. Nie dziwi mnie, gdy przeciętny obywatel Francji, czy szerzej krajów zachodnich, nie jest weganinem. W końcu wyrasta w środowisku i kulturze, która serwuje mu produkty odzwierzęce codziennie od wczesnego dzieciństwa. Przeciętna osoba przyjmuje więc mięso, nabiał i jaja ze smakiem i bezrefleksyjnie. Czy wzbudza to mój sprzeciw? Oczywiście, ale jak powiedziałam, nie powoduje zdziwienia. Co więcej, zdziwienia nie powoduje we mnie także przeciętny obywatel świata zachodniego, lubiący psy i koty, ale równocześnie nie będący weganinem. Takie jedne kochasz, drugie zjadasz jest też powszechne.
Natomiast coś jest mocno nie tak, gdy ktoś zajmuje się na co dzień tematem cierpienia zwierząt, jest aktywistą i poświęca na to dużo czasu i namysłu, ale przez całe lata nie prowadzi go to do wniosku, że weganizm jest niezbędny. W końcu weganizm to w najprostszych słowach pakt o nieagresji, decyzja o niekrzywdzeniu zwierząt. Jak więc być aktywistą prozwierzęcym, ratować zwierzęta, głośno sprzeciwiać się ich krzywdzeniu i równocześnie korzystać codziennie z eksploatacji zwierząt, jedząc produkty odzwierzęce? W przypadku osób takich jak Brigitte Bardot, a więc w zasadzie zawodowo zajmujących się obroną zwierząt, głoszących potrzebę ochrony i obrony zwierząt, oskarżających innych o okrucieństwo czy obojętność, weganizm jest moim zdaniem logiczny, niezbędny, obowiązkowy. Przyznam, że w okolicznościach społeczno-kulturowych, jakie mamy, wniosek, by wybrać weganizm, nie musi nasunąć się aktywiście z dnia na dzień, ale na pewno wcześniej niż później. Bardot jednak nie została weganką przez ponad 50 lat swojego aktywizmu, zatem najwyraźniej nie żywiła przekonania, że każda eksploatacja zwierząt jest zła. Zamiast tego sprzeciwiała się krzywdzeniu zwierząt wybiórczo, zarówno w życiu prywatnym, jak i w ramach działalności publicznej. Wybierała poszczególne gatunki jako lepsze. Głosiła, że koni nie należy hodować i zabijać na mięso, że to przebrzmiała tradycja, która powinna z Francji odejść. A o jakim kraju mówiła? O takim jak inne, takim, gdzie na mięso hoduje się przecież nieodmiennie świnie, krowy czy kury, indyki i to one stanowią podstawę przemysłu mięsnego. A skoro tak, to krytykując jedzenie mięsa z koni jako coś okrutnego, przebrzmiałą tradycję, Bardot nie musiała już dopowiadać, co z tego postulatu równocześnie wynika. A wynika taki oto apel. Bądźcie normalni i nowocześni. Nie jedzcie koni, jedzcie tylko te właściwe, mięsne zwierzęta. Bardot wybierała też poszczególne formy robienia krzywdy jako gorsze. W odniesieniu do tych właściwych do eksploatowania zwierząt Bardot sprzeciwiała się nie tyle ubojowi jako takiemu, co ubojowi bez ogłuszania, czyli formie uboju uprawianej dla jedzących mięso Żydów i muzułmanów. W swoich arbitralnych wyborach nie była odosobniona. Swoista wybiórczość dotyka wielu członków społeczeństwa, aktywistów i nieaktywistów, którzy uznają się za miłośników zwierząt, a w rzeczywistości interesują się wybranymi gatunkami zwierząt, najczęściej domowymi i dzikimi, podczas gdy praktycznie cała eksploatacja zwierząt w produkcji żywności, skór i wełny im umyka, czy raczej przymykają na nią oczy lub odwracają wzrok.
Śmierć zwierząt hodowanych dla mleka, jajek i na mięso idzie w miliony, w każdym kraju z osobna, a w miliardy na całym świecie. Ta hodowla to śmierć zwierząt w młodym wieku. Parotygodniowe kurczaki zabijane na mięso, paromiesięczne wyrośnięte prosięta zabijane na wieprzowinę, dwuletnie kury już wyczerpane eksploatacją na jajka, czy paroletnie krowy wyczerpane eksploatacją na mleko. Wszystko to zwierzęta, które nieeksploatowane i odpowiednio zadbane mogłyby żyć 10-20 lat. Zwierzęta te nie tylko tracą szybko życie, ale ten kawałek życia, który idzie im przeżyć, najczęściej jest marny i jest w nim dużo cierpienia. W przypadku ptaków takich jak kury, cena detaliczna za pojedyncze zwierzę jest tak niska, że nie opłaca się opatrywać ran, leczyć urazów czy chorób indywidualnych zwierząt. Przeciwdziała się tylko chorobom zakaźnym, bo takie choroby mogłyby oznaczać śmierć większej liczby zwierząt lub konieczność uśmiercenia całego stada i utylizację ich zwłok, a to narażałoby hodowcy na znaczne straty. Śmierć pewnego odsetka tylko zwierząt w wyniku urazów fizycznych czy chorób niezakaźnych to wpisana w koszty naturalna i oczekiwana dla hodowców okoliczność. A że może znaczyć cierpienie niejednokrotnie intensywne, trwające czasem wiele dni czy tygodni, to nie ma dla hodowcy znaczenia. Finansowo nie jest to problem, a PR-owo najwyraźniej nie szkodzi tak bardzo jak spektakularne zabijanie bez ogłuszenia. Nie mówię tutaj, że zabijanie bez ogłuszenia jest takie samo jak z ogłuszeniem, ale że jego wybór jako szczególnego zła w krajobrazie eksploatacji zwierząt jest arbitralny. Równocześnie kampanie przeciwko ubojowi bez ogłuszenia są w państwach europejskich atrakcyjne dla prawicowych antyimigranckich populistów. Myślę, że to mógł być mocny punkt wspólny dla Bardot i skrajnie prawicowego Frontu Narodowego, obecnie zwanego Zjednoczeniem Narodowym, z którego przywódcami sympatyzowała. Za doradcę przywódcy Frontu Narodowego Jean-Marie Le Pena Bardot wyszła za mąż w latach 90. Para była razem aż do śmierci Bardot w grudniu 2025 roku. Popierając kandydaturę byłej już przywódczyni Zjednoczenia Narodowego Marine Le Pen w wyborach prezydenckich, Bardot nazwała ją Joanną d'Arc. Zarzucając muzułmanom czy mieszkańcom dawnej kolonii francuskiej Réunion złe traktowanie zwierząt, Bardot łatwo przechodziła do uogólniających bezpardonowych oskarżeń i epitetów, no cóż, negatywnych oczywiście, pogardliwych stereotypów po prostu. Myślę, że to spełnia funkcję, to spełnia definicję rasizmu. Równocześnie Bardot, mając pretensje o to, że we Francji wciąż jada się mięso koni, do takich negatywnych stereotypów na temat Francuzów się nie uciekała. A przecież Francja jest też głównym producentem stłuszczonych wątrób kaczych i gęsich, tak zwanego foie gras.
Bardot nie oskarżyła jednak białych chrześcijańskich Francuzów o posiadanie genów dzikich przodków i o barbarzyństwo, co też uczyniła względem mieszkańców zamorskiego departamentu Francji Réunion. Moje wnioski o rasistowskim charakterze tych oskarżeń i nie są odosobnione. Francuskie sądy parokrotnie skazywały Bardot na zapłacenie grzywny za podżeganie do nienawiści rasowej. Nie wątpię, że głośno wyrażana niechęć do muzułmanów jako jednorodnej grupy oraz antyimigranckie komentarze łączyły Bardot ze skrajną prawicą. A pomyśleć, że gdyby Bardot bardziej niż konie lubiła świnie, być może chwaliłaby wtedy Żydów i muzułmanów, bo przynajmniej ci religijni nic z eksploatacją świń wspólnego nie mają. Dla nich fermy świń mogłyby nie istnieć, tak samo jak dla Bardot rzeźnie, w których zabija się konie. Zastanawiając się nad aktywizmem prozwierzęcym Bardot, który był impulsywny i wybiórczy, oraz nad jej konserwatywno-prawicowym obliczem, wydawałoby się trudnym do pogodzenia z symbolem wyzwolenia seksualnego, którym w końcu była w latach 50. i 60., zrobiłam research, w którym natknęłam się na parę zapewne bardziej i parę słabiej znanych kwestii, które pokazują, jak pewne rzeczy mogą się ze sobą łączyć wbrew naszym wstępnym intuicjom, a także jak różnie może być postrzegana kwestia podejścia do zwierząt, człowieka i natury w zależności od politycznego nastawienia. Zanim do zwierząt przejdę na chwilę do kwestii feminizmu. Bardot pochodziła z zamożnej, konserwatywnej katolickiej rodziny. Być może została symbolem wyzwolenia seksualnego nie tyle w związku z własnymi postępowymi poglądami, ale bardziej na fali jakiejś młodzieńczej rebelii względem rodziców, by potem w pewnym zakresie powrócić na łono konserwatyzmu. W wywiadzie z 1973 roku z jednej strony przyznawała, że kobieta powinna być wolna, ale z drugiej stwierdzała, że nie ma potrzeby tworzyć w związku z tym jakiegoś ruchu politycznego czy społecznego w tej sprawie. Że kobiety powinny robić co chcą, ale równocześnie kobieta jest kobietą i nie powinna próbować być mężczyzną. Czy przemawiała przez nią jej uprzywilejowana sytuacja? W końcu była biała, urodziła się w zamożnej rodzinie, następnie zarobiła dużo pieniędzy, była sławna i atrakcyjna. Miała to, co chciała, nie musiała o nic walczyć. Może uprzywilejowana sytuacja połączyła się jednak z konserwatywnym wychowaniem. Jednak gdy zaszła w niechcianą ciążę w 1959 roku, nie mogła jej legalnie usunąć, bo aborcja była we Francji wówczas zakazana. Próbowała sprowokować poronienie, co jej się nie udało. Urodziła niechcianego syna w 1960 roku. Dziecko wychowywał następnie jej były mąż, a ojciec chłopca.
Nie jest to prywatna sprawa, bo napisała o tym w jednej ze swoich autobiografii. W przeciwnym razie nie przytaczałabym tego. A przytaczam to dlatego, że w 1971 roku, a więc 11 lat później, gdy powstał manifest 343, otwarty apel 343 znanych kobiet, które żądały legalizacji aborcji, nie podpisała się pod nim. Kiedy przyszedł ruch Me Too, krytykowała kobiety w niego zaangażowane. Uznała, że są hipokrytkami, bo według niej najpierw flirtują z producentami, żeby dostać rolę, a potem oskarżają ich o molestowanie seksualne. W swojej krytyce nie była odosobniona, nie była odosobnionym głosem swojego pokolenia. Szereg aktorek starszej daty, m.in. Catherine Deneuve, wypowiadały się w podobnym tonie, nie rozumiejąc chyba, że czasy na szczęście się zmieniły. I co istotne, czasy nie zmieniły się same, lecz również za sprawą odwagi wielu kobiet. W samej Francji prawa wyborcze kobiet uzyskały kobiety dopiero w 1944 roku, a więc pierwsze 10 lat życia Bardot jej matka nie mogła jeszcze głosować. Opowiadam tu o kwestii praw kobiet, bo seksizm i walka o prawa kobiet są analogiczne do szowinizmu gatunkowego i walki o prawa zwierząt. Podobieństwo nie leży tylko w dyskryminacji i walce o prawa, ale również w napotykanych paradoksach i dziwnych połączeniach. Bardot, wydawałoby się, przejawiała przynajmniej pozornie zachowania, które kojarzyć można z postępem, wyzwoleniem, a z drugiej strony równocześnie okazywała się raz za razem mocno konserwatywna, jeśli nie wsteczna. I podobnie było u Bardot z działalnością prozwierzęcą. Nie odmawiam jej autentyczności w sprawach, które się angażowała. Autentyczności w tym sensie, że jeśli pojechała do Kanady w sprawie foczych szczeniąt, to wierzę, że robiła to z autentycznego poruszenia ich cierpieniem, a nie po to, by przydać sobie sławy. Sławna już była, a karierę aktorską zakończyła na początku lat 70., najwyraźniej z własnej woli. Co więcej, wielokrotnie w związku ze swoją aktywnością spotykała się z kpiną, co mogło wynikać zarówno z seksizmu, jak i z gatunkowizmu kpiących z niej ludzi. Wracając do autentyczności, jeśli przygarniała psy czy kozy, wierzę, że robiła to dlatego, że chciała je przygarnąć, a nie po to, żeby ludzie ją za to podziwiali. W tym sensie nie odmawiam jej autentyczności. Natomiast tak jak pełen sprzeczności był jej stosunek do praw kobiet i ostatecznie nie można jej nazwać feministką, sama zresztą mówiła, że nią nie jest, tak również nie można jej działań prozwierzęcych określić mianem działania na rzecz praw zwierząt. Jej osobiste wybory, nie wybrała weganizmu, i publiczne działania, arbitralne wyróżnianie koni, działania o charakterze stricte dobrostanowym przeciwko ubojowi bez ogłuszenia i brak promocji weganizmu nie wpisują się w prawa zwierząt. I nie mówię tego, by znęcać się nad nią w szczególności, ale by przyczyniać się jednak do lepszego zrozumienia, czym prawa zwierząt są Bo w wersji minimum oznaczają przecież wobec zwierząt sprzeciw wobec ich eksploatacji. Nie mogą więc obywać się bez weganizmu. Rzecznicy praw zwierząt sprzeciwiający się wobec eksploatacji zwierząt muszą być weganami, to samo z siebie wynika. Kwestia strategii aktywistycznej to odrębny temat. Zwolennicy praw zwierząt, będąc weganami, podejmują różnego rodzaju aktywizm. Nie wszyscy muszą być przekonani do jednego formatu aktywizmu, ale moim zdaniem nie powinni działać przeciwko przewodniej idei. Kiedy w społeczeństwie jedzącym zwierzęta A, B, C i D mówisz, że zwierzęta A nie zasługują na cierpienie i zabijanie ich na mięso, to nawet jeśli nie piśniesz słówka o B, C i D, to wszyscy zrozumieją, że nie podważasz konsumpcji B, C i D, a więc niejako potwierdzasz, że eksploatacja B, C i D jest w porządku, że zwierzęta B, C i D jakoś na nią bardziej zasługują, szczególnie jeśli w przypadku B, C i D mówisz, że tylko należy zwiększyć klatki na fermach czy ogłuszać podczas uboju. Można się też zastanawiać, jak to jest, że Bardot popierała skrajną prawicę i równocześnie chciała pomagać zwierzętom. Przecież ochrona zwierząt kojarzy się z ekologią, a ekologia kojarzy się z lewicą. Ano, niekoniecznie. Prawa zwierząt słusznie kojarzą się z lewicą, bo są analogiczne do innych ruchów emancypacyjnych, gdzie walczy się o prawa dyskryminowanej mniejszości. Ta mniejszość nie musi być mniejszością liczebną. Mniejszość oznacza po prostu grupę, która nie dominuje i jest dyskryminowana. Udomowionych zwierząt pozaludzkich jest nieporównywalnie więcej niż ludzi, ale w odniesieniu do Homo sapiens stanowią właśnie taką dyskryminowaną mniejszość, podobnie jak kobiety w stosunku do mężczyzn. Ruchy emancypacyjne są z natury rzeczy progresywne, w tym sensie, że dążą do postępu, który zmieni status quo w taki sposób, że emancypująca się grupa zyska określone prawa, w tym prawa, które zaistnieją w formie przepisów. Zmiana nie będzie więc już tylko kwestią dobrej woli czy charytatywnego datku ze strony dominującej większości, ale wpisze się na stałe w nową normę społeczną. Konserwatyści też lubią zwierzęta, ale bardziej wybiórczo i mają do natury zupełnie inne podejście. Podczas gdy po lewej stronie ludzie są dużo bardziej skłonni do przyjęcia obrazu natury i miejsca człowieka w niej jako drzewa z dorodną koroną, gdzie wszystkie gatunki wyrastają z jednego pnia, są zasilone z tego samego korzenia i różnią się przede wszystkim czasem powstania, o tyle im bardziej na prawo, tym bardziej obraz ten przyjmuje formę schierarchizowaną, formę piramidy z dominującym nad wszystkim człowiekiem na samym szczycie tejże piramidy. Nie znaczy to oczywiście, że wszyscy ludzie o lewicowych poglądach są weganami, zwolennikami praw zwierząt, ale weganie i zwolennicy praw zwierząt w większości są bardziej na lewo niż na prawo w swoim światopoglądzie. A im bardziej na prawo, tym bardziej hierarchiczny jest obraz natury i społeczeństwa. Bardzo ciekawy wykład o tym, w jaki sposób postrzegane są tematy ekologiczne na skrajnej prawicy, przedstawia socjolog Antoine Dubiau, którego wykład miałam okazję obejrzeć w czasie robienia researchu do mojego tematu wokół Brigitte Bardot. Linki do materiałów, do źródeł zawrę w opisie. Mamy więc psy, koty, konie jako niezasługujące na cierpienie i zabijanie na mięso versus krowy, świnie czy kury już na cierpienie zasługujące, naturalnie się do niego nadające. Takie podejście wpisuje się bez zarzutu w hierarchiczne myślenie o naturze i zwierzętach. Zresztą tego rodzaju hierarchiczne podejście jest wciąż bardzo rozpowszechnione, również na lewo od skrajnej prawicy. Jeśli jednak przyjmiemy, że im dalej na prawo, tym bardziej hierarchicznie się myśli, to wyróżnienie niektórych gatunków zwierząt i poniżenie innych gatunków zwierząt będzie szło w parze, w zgodnej parze z wyróżnieniem niektórych grup etnicznych ludzi i poniżeniem innych ludzkich grup. Na skrajnej prawicy mocny, ale stopniowalny gatunkowizm może żyć zgodnie z mocną islamofobią czy ksenofobią. Wielu ludzi ma dość złożone, żeby nie powiedzieć arbitralne podejście do zwierząt, odczuwając większą sympatię do niektórych indywidualnych zwierząt lub do niektórych gatunków zwierząt, uznaje, że te zwierzęta zasługują na więcej, że są warte więcej moralnie, że należy je bardziej chronić przed krzywdą. Brak sympatii jest odbierany jako sygnał, że dane zwierzęta lub gatunki zasługują na mniej, że są warte moralnie mniej. Nie należy ich specjalnie chronić. Na pewno mocną konstrukcją dla tego podejścia jest hierarchiczna wizja przyrody z człowiekiem na samej górze i poszczególnymi zwierzętami zajmującymi różne miejsca w tej hierarchii w zależności od humoru człowieka władcy. Przekładając takie myślenie na stosunki międzyludzkie, możemy łatwiej dostrzec, jak takie traktowanie oparte na sympatii lub jej braku może być niesprawiedliwe i krzywdzące, moralnie naganne. Wyobraźmy sobie, że Anna mieszka w bloku i ma paru sąsiadów, których zna. Załóżmy, że Anna lubi pana Staszka i w związku z tym jest przekonana, że nie naraziłaby go świadomie na krzywdę. Pewnego gorącego dnia Anna wynosi siatkę ze szklanymi śmieciami, które przez niezręczność upuszcza, rozbijając je pod drzwiami pana Staszka. Anna szybko zbiera potłuczone szkło, żeby przypadkiem pan Staszek idący w sandałach lub jego pies nie pokaleczyli się o nie, kiedy będą wychodzili z mieszkania. Załóżmy też, że piętro niżej mieszka pan Marek, za którym Anna nie przepada. Pan Marek, często zanurzony we własnych myślach, nie mówi jej dzień dobry, a jego pies jest duży i nieprzyjemnie szczeka. Co prawda nosi kaganiec, ale Anna się go trochę boi. Pewnego dnia Anna wynosi siatkę ze szklanymi śmieciami, które przez niezręczność upuszcza, rozbijając pod drzwiami pana Marka.
Ponieważ go nie lubi, kierując się tym brakiem sympatii, zostawia rozbite szkło i idzie dalej. Nie martwi jej to, że pan Marek idący w sandałach lub jego pies mogą się pokaleczyć. W przypadku stosunków międzyludzkich wyraźniej widzimy, że sympatia lub jej brak nie powinny kierować Anną w kwestii narażania kogoś na krzywdę. Sympatia lub jej brak nie ma tu nic do rzeczy. Nie powinna wpływać na takie decyzje. Co innego, jeśli Anna będzie kierować się sympatią, decydując się, z kim uciąć sobie pogawędkę albo kogo zaprosić na kawę. Lub inny przykład. Jeśli ktoś angażuje się w działania ratujące dzieci, to wszystko wygląda dobrze, prawda? Godne pochwały. Co jednak, jeśli dowiemy się, że ta osoba ratuje dzieci pod warunkiem, że są to dzieci białe, a będące w takich samych warunkach dzieci niebiałe z założenia omija. Godne pochwały? W końcu jakieś dzieci są ratowane. A jednak coś zgrzyta tak mocno, że aż zęby się łamią. Ktoś jest pomijany systemowo, ktoś nie jest ratowany systemowo. Grupa, do której należy, zostaje naznaczona jako gorsza. Kolejne osoby, które przyjdą na świat w tej grupie, będą żyć z piętnem tego gorszego i odczują to na własnym życiu. Dlatego też trudno mi z perspektywy wielu lat działania na rzecz praw zwierząt mieć w sobie zgodę na takie wybiórcze postępowanie i wybiórczy aktywizm, którego Bardot była tylko jednym z wielu przykładów, szczególnie że tę wybiórczą, ale jednak autentyczną, jak sądzę, empatię można naprawdę wykorzystać i pokierować inaczej. Lepiej po prostu. A walka o prawa zwierząt nie może moim zdaniem łączyć się z rasizmem, ani jako z przekonaniem, ani jako z cynicznie wybieraną strategią. Jeśli podobał Wam się odcinek, zachęcam do polajkowania, subskrypcji kanału. Jeśli macie jakieś pomysły na tematy do skomentowania, zostawcie komentarz pod odcinkiem. Zapraszam też na Instagrama i na mojego bloga słowa-są-ważne.pl. Zapraszam też do wsparcia kanału symboliczną kawą na Buy Coffee, link w opisie. To dodatkowa motywacja dla mnie. Praca nad odcinkami zajmuje naprawdę sporo czasu. A także mała reklama, zapraszam na mój drugi kanał na YouTubie pod nazwą Angielski szyty na miarę. Jeśli chcecie poćwiczyć angielski, jest tam również playlista Weganizm i prawa zwierząt. Do zobaczenia następnym razem. Dzięki, cześć.